Bez barier.
Dzień dobry Państwu. Reprezentuję Uniwersytet Łódzki, który podobnie jak Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna brał udział w projekcie przygotowania materiałów do kształcenia na odległość. Naszym zadaniem, które stanęło przed nami w momencie, kiedy wygraliśmy ten projekt, było przygotowanie materiałów do kształcenia na odległość na kierunku ekonomia. I pokrótce przedstawię Państwu nasze założenia przyjęte w tym projekcie. Tak jak Państwo już wcześniej usłyszeli od kanclerza Zielińskiego, konkurs, który został ogłoszony przez ministerstwo, trwał bardzo krótko. W tym bardzo krótkim czasie mieliśmy za zadanie przygotować szereg materiałów, zarówno dydaktycznych, jak i informacyjnych, które będą służyły studentom do nauki właśnie tego kierunku już przez internet tylko i wyłącznie. Odbiorcami projektu miały być przede wszystkim w założeniu naszej uczelni szkoły wyższe, które mają uprawnienia do prowadzenia studiów pierwszego i drugiego stopnia oraz najważniejsza dla nas grupa, czyli studenci. Wykonawcy to kilka grup. Po pierwsze, przede wszystkim osoby odpowiedzialne za merytoryczne opracowanie, czyli pracownicy Wydziału Ekonomiczno-Socjologicznego Uniwersytetu Łódzkiego, jak również zakład, który ja reprezentuję, czyli Międzywydziałowy Zakład Nowych Mediów i Nauczania na Odległość, którzy my, czyli osoby odpowiedzialne za metodyczne i technologiczne opracowanie tych materiałów, wspomagali naszą pracę również metodycy zdalnego nauczania spoza ośrodka łódzkiego, między innymi z UMCS-u oraz Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jakie były wytyczne MEN-u? Pokrótce pan kanclerz Zieliński już o tym powiedział. MEN zażyczyło sobie, żeby kształcenie w tym projekcie, który opracowywaliśmy, żeby kształcenie mniej więcej zdalne obejmowało 70% nauki tej właściwej, natomiast tradycyjne zajęcia miały obejmować około 30%. Takie narzucone odgórnie założenie pociągało za sobą określone konsekwencje. Po pierwsze, musieliśmy stworzyć coś wszechstronnego w bardzo krótkim czasie, co Państwo już na pewno zauważyli. Anonimowość odbiorcy. Wiemy, że naszym odbiorcą jest student, ale ten student jest w różnym wieku, z różnych miejscowości, także trudno określić bardzo dokładnie tutaj grupę docelową.
Na pewno łączyło ich to, że chcą studiować ekonomię. Oczywiście to spowodowało pewną uniwersalizację naszych materiałów, no i przede wszystkim przyjętej metodyki pracy nad materiałami i całego wzorca materiałów dydaktycznych. Założenia projektu mieliśmy bardzo podobne jak w wypadku tutaj Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej, która realizowała e-turystykę i e-rolnictwo. Oczywiście musieliśmy opracować program nauczania i za to odpowiedzialna była Rada Wydziału Ekonomiczno-Socjologicznego, jak również musieliśmy opracować pewną metodologię, w jaki sposób tych studentów będziemy kształcić, a w związku z tym, w jaki sposób muszą być przygotowane do tego kształcenia materiały. Ponadto, jako że no, w dalszym ciągu jednak kultura informatyczna, mimo tutaj wielu takich bardzo optymistycznych wizji, no nie jest w naszym społeczeństwie jednak zbyt wysoka, postanowiliśmy również opracować podręcznik użytkowania platformy zdalnego nauczania. Oczywiście model ewaluacji był w tym wypadku konieczny. No i na sam koniec opracowanie diagnozy potrzeb beneficjentów ostatecznych. Program nauczania przygotowany na naszym wydziale obejmował na pierwszym stopniu, jak Państwo widzą, 1907 godzin dydaktycznych, na drugim 635, co się przełożyło na 60 przedmiotów w sumie, czyli przez 5 lat studenci będą realizować 60 przedmiotów. Ponieważ no, oczywiście nauka w sieci to jest nauka mająca swoiste wymagania. W związku z tym postanowiliśmy, że każdy z przedmiotów zostanie podzielony na pewne partie, pewne części. Te partie, części zostały nazwane modułami, zresztą to jest ogólnie przyjęte w tej chwili w Polsce jakby określenie pewnej jednostki dydaktycznej. Liczba modułów też była jakby ściśle przeliczona, żeby to nie była jakaś przypadkowa i tak jak Państwo widzą, no tutaj ten przelicznik był taki, a nie inny. Sam moduł, czyli taka jednostka realizowana jest w trakcie 1-2 tygodni, takie było założenie i tak pod tym kątem też przygotowywane były te materiały. Chcieliśmy też, ponieważ bardzo często się dyskutuje, jeżdżąc na różne konferencje, ten problem jest bardzo często poruszany i trzeba było go rozwiązać tutaj przy tym projekcie. Chcieliśmy przygotować materiały, te, które znajdą się na platformie, do całego przedmiotu. Mimo tego wcześniejszego podziału, który Państwo widzieli, że 70% przez internet, 30% na tradycyjnych zajęciach, zdecydowaliśmy, że nie będziemy odgórnie narzucać tych 70%, które odbędą się na platformie. To nauczyciel, który będzie prowadził w przyszłości zajęcia, wybierze sobie, co będzie chciał poprowadzić na zajęciach tradycyjnych. Także daliśmy tutaj pewną swobodę.
Pierwszym naszym etapem prac, no zresztą podobnie tutaj jak w poprzednim projekcie, było szkolenie autorów. Wymiar tego szkolenia był dość spory, 30 godzin i realizowany w krótkim czasie. To były bardzo intensywne szkolenia, jako że czas nas bardzo dopingował. Program, podobnie jak w poprzednim projekcie, przede wszystkim skoncentrowany na tworzeniu materiałów dydaktycznych, zarówno tych, które mają aktywizować studenta, mają go o czymś informować. No, trzeba było też powiedzieć, w jakiej formie te materiały mają zostać przygotowane. No i musieliśmy autorów nauczyć korzystać z platformy edukacyjnej, ponieważ w naszym założeniu było to, żeby każdy z autorów poczuł, jak to jest uczyć się w internecie, jak to jest pracować w internecie. Tym samym dla każdego przedmiotu, który był opracowywany, założyliśmy obszar, w którym odbywała się praca i konsultacja autora z metodykiem zdalnego nauczania. Także jakby autor mógł na własnej skórze poczuć, czym to pachnie po prostu i w jaki sposób student w przyszłości będzie się czuł i co będzie czuł, ucząc się przez internet. Oczywiście nie mogliśmy tych studentów, znaczy tych autorów pozostawić samych sobie, tak jak wspomniałam, oni byli cały czas wspierani przez metodyków zdalnego nauczania i oni przez cały czas pracy, niezależnie od tego szkolenia, które przeszli, stałe konsultacje, stale byli z metodykami w kontakcie. Oczywiście wszystkie zasoby były umieszczone w e-kampusie naszej uczelni, czyli na platformie XDokeos, która jest u nas wykorzystywana. Drugim etapem było oczywiście przygotowanie materiałów do nauki. Jako że, tak jak wcześniej wspomniałam, anonimowość odbiorcy i fakt, że chcemy dotrzeć do różnych osób, a z drugiej strony mamy mało czasu, spowodowała przyjęcie pewnego wzorca dla materiałów. Każdy z kursów miał trzy jakby grupy w obrębie swoim, czyli materiały informacyjne, dydaktyczne i aktywizujące. I teraz pokrótce o każdych z nich. Informacyjne, czyli wprowadzające, taki swoisty sylabus kursu, który student otrzyma, wchodząc na platformę i z którym musi się zapoznać, zanim zacznie naukę. Czyli wprowadzenie do kursu, o czym ten kurs mówi. Cele kursu, no bo muszą być studentowi znane. Muszą być też wskazane mu wstępne wymagania, jak i zasady oceny. On musi wiedzieć, na jakiej podstawie w przyszłości ten kurs skończy i z czego będzie oceniany i w jaki sposób. I oczywiście na sam koniec zagadnienia dotyczące egzaminowania i zaliczenia, bo takowe przecież oczywiście istnieją. Materiały dydaktyczne, czyli ta druga grupa, to przede wszystkim skrypt elektroniczny. I tutaj z jednej strony bazowaliśmy na już przygotowanych materiałach wydanych w Uniwersytecie Łódzkim, ale w postaci tradycyjnej, które zostały przemienione na wersję elektroniczną. No, część kursów była pisana od nowa, najczęściej w większych zespołach, ponieważ czas był dość krótki, także były to prace zespołowe.
Oprócz tej treści, one zostały, te materiały wspomożone słownikami. Oczywiście musiała się pojawić literatura podstawowa i uzupełniająca, jak na tradycyjnych zajęciach. Ponadto poprosiliśmy też autorów o wskazanie ciekawych, wartościowych, podkreślam, stron, które są w internecie, tak żeby student, który korzysta i uczy się w ten sposób, no też mógł pójść na tą stronę, żeby wiedział, co jest dobre, co może niekoniecznie.
Ma Pani 5 minutek, żeby zdążyła Pani z wnioskami zapoznać.
Dobrze. Materiały aktywizujące, jak Państwo widzą, bardzo ważna rzecz. Studia w internecie to, tak jak Pan kanclerz podkreślał, nie jakaś treść umieszczona w internecie, ale coś, co nas aktywizuje. I do tej aktywizacji potrzebne były nam tematy do dyskusji, różnego rodzaju testy, projekty, które studenci będą wykonywali i to autorzy też musieli przygotować. Oczywiście trzecim etapem była praca nad tymi materiałami, ocena i konsultacje tych materiałów wykonywane jakby na bieżąco. Każdy z kursów został na końcu przez metodyka oceniony, zostały wskazane pewne braki czy też potrzeby uzupełnienia takiego kursu. Także to był ten bardzo ważny etap. I czwarty etap, który dał jakby efekt finalny tego projektu, czyli technologiczne opracowanie. Dydaktycy przygotowywali materiały w dokumentach wordowskich. Natomiast oczywiście ktoś musiał przełożyć te materiały na CD-ROM i również spowodować, że powstanie tak zwana ścieżka edukacyjna na platformie. W związku z tym trzeba było wypracować procedury. Musieli informatycy, jak Państwo widzą, przygotować zawartość kursu w standardzie SCORM, opracować format zawartości, stworzyć interfejs tych kursów i użyć odpowiednie narzędzia, które spowodują interaktywność tych materiałów. Tutaj to może ominiemy. Tutaj widzą Państwo właśnie, jak z takiego spisu zwykłych wordowskich dokumentów powstaje właśnie przetransponowana na platformę ścieżka edukacyjna, czyli od treści, zaczynając poprzez bibliografię i inne elementy. A to z kolei interfejs kursu przygotowany już na CD-ROMa, na którym te materiały są umieszczone niezależnie od platformy, czyli można z nich korzystać nie będąc w sieci, co też jest bardzo ważne. Nie są one tylko w sieci, no to wiadomo, że może w pewnym momencie studentowi utrudnić, chociażby z powodu awarii, korzystanie i studiowanie w tym momencie, kiedy on chce. Także jak Państwo widzą, tutaj akurat spis treści kursu, nic ponadto. Ten kurs został przygotowany, są odpowiednie poziomy i płaszczyzny nawigacji, także to wszystko też było naszym Zadania. Co powstało w efekcie? No powstały materiały do 60 przedmiotów, pełne materiały, które w tej chwili, takie są plany i zamierzenia na Wydziale Ekonomii i Socjologii, w przyszłym semestrze bądź najpóźniej od roku akademickiego 2006-2007 zostaną uruchomione jako normalne studia na kierunku ekonomia. Kursy są kompletne, w zasadzie w tej chwili wymagają tylko opracowania elementów pobocznych typu harmonogramy pracy. Także w zasadzie można z tymi studiami już wystartować. No i ważne jest to, że no, takie projekty były. Ważne jest to, że mieliśmy możliwość wykorzystania no, sporych pieniędzy, co prawda w bardzo krótkim czasie, ale dało to możliwość przygotowania materiałów. Tego, co jest tak naprawdę najtrudniejsze i najbardziej czaso- i kosztochłonne w e-edukacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja rozumiem, że wyniki tych projektów są możliwe są do udostępnienia innym uczelniom, które ten kierunek prowadzą, prawda?
Tak, oczywiście jest strona, która tutaj właśnie, <laughs> którą właśnie...
I za pomocą tej strony każdy może w jakiś sposób uczestniczyć.
Tak, to znaczy można się skontaktować, na razie one są jeszcze niepublikowane, ponieważ jeszcze jest okres oceniania. Cały czas jesteśmy poddawani weryfikacji przez ministerstwo, czy zrobiliśmy to dobrze.
Czyli będziemy szukać na Państwa stronie zasilenia tutaj.
Tak, dokładnie. Także zapraszam na stronę e-edukacja.uniloc.pl.
Dziękuję.